Dzień dobry. Zaczniemy dzisiaj omawianie jednej z najpopularniejszych i najbardziej lubianych książek Henryka Sienkiewicza, czyli W pustyni i w puszczy. Zapraszam Was do obejrzenia filmiku. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Na obrazku widzicie Henryka Sienkiewicza. Urodził się 5 maja 1846 roku. Zmarł 5 listopada 1916. Swoją karierę rozpoczął jako dziennikarz. Pisał między innymi do Gazety Polskiej oraz Niwy. Używał wtedy pseudonimu Litwos. Pisarz uwielbiał podróżować. Był w Stanach Zjednoczonych, Anglii, Francji, Hiszpanii czy w Czechach. Podróże go inspirowały. Książka W pustyni i w puszczy powstała po podróży Sienkiewicza do Afryki. Mówi się, że Sienkiewicz pisał ku pokrzepieniu serc, czyli chciał rozbudzić w swych rodakach nadzieję na dobrą przyszłość i dodać im otuchy w okresie niewoli. Sienkiewicz zasłynął jako powieściopisarz i nowelista. Do jego najbardziej znanych dzieł należą Krzyżacy, Quo Vadis, Trylogia, czyli Ogniem i mieczem, Potop i Pan Wołodyjowski, W pustyni i w puszczy, Latarnik czy Janko Muzykant. W 1905 roku otrzymał Literacką Nagrodę Nobla za całokształt twórczości. Kiedy odbierał nagrodę, powiedział, że choć Polska uważana jest za martwą i pogrzebaną, to dzięki jego nagrodzie dała ona świadectwo swej sile i woli zwycięstwa. Czy wiedzieliście, że w Poznaniu znajduje się Literackie Muzeum Henryka Sienkiewicza? Znajdują się tu fragmenty rękopisów, pamiątki czy rekwizyty z filmów nakręconych na podstawie powieści pisarza. Książka była publikowana w odcinkach w latach 1910 do 1911 w Kurierze Warszawskim. W całości wydano ją w 1911 roku w Warszawie. Stała się międzynarodowym bestsellerem. Przyznacie, że w książce jest sporo bohaterów. Bohaterami głównymi są Staś Tarkowski, który jest 14-letnim Polakiem. Jego ojciec jest inżynierem i pracuje przy budowie kanału Sueskiego. Nell Rawlinson to ośmioletnia Angielka, córka jednego z dyrektorów budowy kanału Sueskiego. Pierwowzorem Nell była Wanda Ulanowska, córka przyjaciela pisarza. Pozostali bohaterowie to Mea, która jest służącą pochodząca z plemienia Dinka. Została ofiarowana Nell po śmierci Dina. Była bardzo przywiązana do dziewczynki i zakochała się w Kali. Kali to czarnoskóry towarzysz dzieci, przywódca Wahimów.
Hamis uczestniczył w porwaniu Stasia i Nel. Przedtem był służącym ojców dzieci. Idrys i Gebr to bracia służący Mahdiemu. Doktor Clark to krewny Nel. Współpracuje z nim kapitan Glenn. Henryk Linde jest Szwajcarem z Zurychu, którego Staś Tarkowski spotkał w dżungli. Linde dał Stasiowi chininę dla chorej Nel. Opiekował się małym Nasibu, którego po swojej śmierci oddał w opiekę Stasiowi. Władysław Tarkowski to ojciec Stasia. Pan George Rawlinson to ojciec Nel. Smain jest mężem Fatmy, krewnej Mahdiego. Mahdi to przywódca powstania mahdystów. Kaliopuli był Grekiem i pracownikiem Mahdiego. Był serdeczny dla Stasia i Nel. W powieści pojawiają się także zwierzęta, na przykład słoń King uratowany przez Stasia i Nel, a także Saba, pies, którego otrzymała Nel z okazji Bożego Narodzenia. Saba oznacza lew. Wydarzenia rozgrywają się pod koniec XIX wieku. Akcję umiejscawiają w czasie dwa wydarzenia. Podałam Wam dwie daty. 25 kwietnia 1859 roku. Wtedy rozpoczęła się budowa kanału Sueskiego. Druga data to 25 stycznia 1885 roku, kiedy wybuchło powstanie mahdystów. Akcja książki rozgrywa się w Afryce. Sienkiewicz wymienia i opisuje sporo miejsc. Są to na przykład Port Said w Egipcie, pustynia libijska, dżungla, Kair, Izmaił, Wadi Rajan, Asuan, Mombasa i wiele innych miast. Dzięki bogatym opisom poznajemy krajobrazy, faunę i florę Afryki. Na zdjęciu widzicie baobab. A oto zadanie dla Was. Proszę, aby każdy z Was sprawdził notatkę, uzupełnił ją o nowe wiadomości. Uporządkuj rozsypany plan wydarzeń. Zapisz go do zeszytu. Napisz, czy poleciłbyś książkę koledze, koleżance. Swoją wypowiedź uzasadnij dwoma argumentami. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.